Cześć, tu Taoczin i witam Was na nowym wywiadziku. Razem ze mną jest Creaton, czyli A D carry, e, <laughs> zawodnik A D carry e, drużyny Milenium. E, po pierwsze, jak Ci się podoba taki
E, Jest bardzo fajnie. Nie spodziewałem się tak wielkiej ilości fanów, którzy przyszli nas oglądać tutaj. Ogólnie sam turniej jest świetnie zorganizowany, tak jak zawsze I E M są świetnie zorganizowane i oby więcej takich turniejów w Polsce.
Zdecydowanie. E, były wprawdzie I E M w zeszłym roku.
Tak.
E, I no szczerze, ja, ja sam byłem i według mnie tym razem nawet lepiej niż poprzednio. Sama scena jest bardziej rozbudowana, te światła w momencie, gdy drużyna wygrywa. E, podoba Ci się? Znaczy w porównaniu do poprzednio.
Eee, Podoba mi się i moim zdaniem też jest e, powodem to, że to są Mistrzostwa Świata, to są Mistrzostwa Mistrzostw, więc to może być głównym powodem.
E, no to ogólnie rozgrywaliście swoje mecze. Ostatni był decydujący. Czego tam zabrakło? Bo to nawet oglądałem cały czas w emocjach, byłem idź do przodu, do tyłu, do przodu.
W meczu, w meczu z Fnatic przede wszystkim zabrakło jaj i tyle.
Tak? Czyli po prostu was żarło od środka.
Nie wiem, byliśmy strasznie przestraszeni, byliśmy strasznie przerażeni, żeby wejść im do bazy. Nie mieli dwóch inhibitorów, zagraliśmy strasznie słabo i nie ma na to wymówek.
No bywa. Ale za rok jest <laughs> również są mistrzostwa i za rok na pewno się uda.
Jest szansa.
Może ja bym spytał lekko o, o same L C S.
Mhm.
Jest okej dla ciebie? No w tym momencie, jak wiadomo, jesteście na ostatnim miejscu. Ale akurat jeżeli chodzi o L C S europejskie, różnica pomiędzy teamami to jest po prostu parę zwycięstw. Eee, pozostało siedem, osiem gier do końca, zgadza się.
Osiem gier.
Jak czujecie się? Czy dacie radę, bo głównie, główny wasz cel w tym momencie to będzie piąte miejsce, zgadza się?
Szóste i playoffach, żeby wygrać.
Tak, w ten sposób. Aha. No czy czujecie się na siłach, że dacie radę? Bo dwa zwycięstwa tylko.
E, znaczy, musimy się czuć na siłach, żeby dać radę. Musimy w to wiedzieć, że damy radę, bo jak się poddamy, to będzie z tego wielka dupa. Już możemy zacząć ćwiczyć do relegacji i nawet czuję w drużynie, że ktoś, ktoś wie, że nie, da, nie damy rady, ale nie chce tego pokazać i ciężko trenuje, żeby to poprawić, to jest naprawdę fajne i damy siebie wszystko, żeby po prostu nie iść do relegacji.
Jasne. Eee, jak sam słuchałem wywiadu z tobą na L C S-ach, e, mówiłeś, że w tym momencie w aktualnej mecie bardzo ciężko jest kierować A D carry. E, czy nadal tak uważasz? Czy, te, czy od tego czasu już się trochę zmieniło?
E, teraz się trochę zmieniło. Teraz ja gram trochę inaczej i wydaje mi się, że idzie o wiele lepiej.
I teraz się też gra innymi czempionami na topie, już się nie gra tak dużo Mundo, już się nie gra tak dużo e, czegokolwiek, teraz się gra Lulu na przykład, LeBlanc, jakieś inne czempiony i wydaje mi się, że wtedy poniosły mnie trochę emocje, chciałem pofejmować i tyle.
Rozumiem. A twój ulubiony A D carry na ten moment?
E, Ezreal.
Dobra. To by było na tyle. Dzięki wielkie. Na razie. Cześć!